Szczęść Boże, jest środa, jak widać taka trochę śnieżno-deszczowa, jak będzie u Was się okaże. Ewangelia, którą dzisiaj daje nam Pan Bóg, jest krótka, ale bardzo bogata w treść, więc jedno zdanie, nad którym warto, żebyśmy dzisiaj znaleźli czas, żeby usiąść, żeby Pana Boga posłuchać, bo On dzisiaj do każdego z nas mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Żebyśmy w końcu wzięli Jezusa na serio. Do tego nas zaprasza to słowo, żebyśmy Go traktowali poważnie, żebyśmy przy Nim usiedli, żebyśmy spróbowali zrozumieć, kim On jest dla nas. Nie dla księdza, nie dla naszych sąsiadów, nie dla naszych rodziców, bliskich, ale kim jest Jezus dla mnie, dla mojego życia. Żebyśmy potraktowali Go jako kogoś realnego, a nie odległego. To słowo właśnie dlatego jest takie proste, żeby dotknęło naszego serca. Dzisiaj On mówi: przyjdź do mnie. Znajdź taki czas, żeby, jeżeli masz możliwość, to wstąp na chwilę do kościoła dzisiaj. Wstąp, bo On Ciebie zaprasza, żeby Ciebie mm, przyjąć e, i zdjąć bagaż, plecak e, Twoich różnych doświadczeń, Twojego trudu, e, Twojego grzechu, może także e, chce Ciebie przygarnąć. Jeżeli nie masz okazji, żeby być w kościele dzisiaj, to znajdź jakąś przestrzeń, e, tak jak o tym mówiliśmy w niedzielę w homilijce, żeby znaleźć taką przestrzeń pustyni, to znaczy, żeby nic ci go nie zagłuszało, żeby go po prostu usłyszeć, żeby się odciąć. Może zaczniesz od tego, że posłuchałeś tego słowa, tego zdania, które było dla ciebie inspiracją i znajdziesz przynajmniej te kilka minut, żeby nawet tę Ewangelię jeszcze raz, to jest tylko dwa zdania, żeby tej Ewangelii sobie na spokojnie jeszcze raz ją usłyszeć i zostawić sobie przestrzeń ciszy, żeby to Bóg mówił do ciebie. On naprawdę ma dla ciebie przygotowane niesamowite rzeczy, ale zacznijmy Go słuchać, traktować Go poważnie, tak naprawdę na serio. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.